Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich twardzieli i ludzi z Tytanu. piąta trzydzieści cztery, siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jak widać na załączonym obrazku, ciemno jeszcze, ponieważ pobudka wczesna. Tutaj ślad po wtorkowym bieganiu. Gdzieś się coś tam przypałętało, skwarek tak zwany, więc będzie z bieganiem, bieganie ze skwarem. Co dalej, moi mili? Eee, biegać czy nie biegać? Oto jest pytanie. Po szczepieniu czy nie biegać po szczepieniu? W piątek w moim wypadku pierwsza dawka została przyjęta. Oprócz bólu ramienia mój organizm jakby nie zauważył nic. Osobista decyzja oczywiście. Każdy musi ją podjąć, czy się szczepi, czy się nie szczepi. Przeciwko COVID dziewiętnaście, jak to mawiają. A dzisiaj zobaczymy. Wielkie, duże pytanie, wielkie oczy. trzydzieści było zamierzone. Czy to dobra decyzja? Będziemy w tym dolnym tempie raczej starali się utrzymywać lub w średnim tempie raczej między sto dwadzieścia dwa a sto czterdzieści, żeby tętno, wcześniej powiedziałem chyba tempo, o tętno chodzi, moi mili, ale o tej porze to każdemu może się język plątać. W tempie, w tętnie, w tętnie między sto dwadzieścia dwa a sto czterdzieści w moim wypadku i będę cisnął. Liczyłem na towarzystwo. Po raz kolejny w życiu okazało się, że towarzystwa nie będzie, ale gdyby człowiek chciał liczyć na towarzyszów, towarzyszy, to nigdy by nie wybiegł. A skoro decyzja została podjęta, że biegniemy, to biegniemy. Tak, szósta zero trzy. W zasadzie tu jest łuna nad Siechnicami. Tam widać znaczek najdroższego miejsca aktualnie nie tylko w Polsce, stacja paliw Orlen. A tak wygląda droga przede mną na wałach Widawy. Jedna trzecia dystansu za mną. Tam widzicie z tyłu zakaz, remont wału, przebudowa w zasadzie w okolicach Wilczyc, ale znowu jestem już na, na wale. Jedna trzecia dystansu za mną, już ponad dziesięć siedemset pięćdziesiąt.
Tętno średnie utrzymuję w okolicach stu trzydziestu. Więc nie tak tempo jest ważne w tym momencie moich treningów, co utrzymanie tętna na właściwych poziomach, żeby się nie zamęczyć, jak to bywało w przyszłości, bo jak najszybciej do mety. A można dotrzeć do mety szybciej, skuteczniej, bezpieczniej. <laughs> Tak przynajmniej mi się wydaje. <laughs> Tak, to już endorfiny, ten śmiech, ten chichot, to jest już nagroda, którą każdy jakiś tam uprawiający sport różnoraki otrzymuje w prezencie od swojego ciała. Taki bonusik. Endorfinki, które przynoszą radość i uśmiech na ustach. No jak widzicie, powoli zaczyna świtać. Szósta pięćdziesiąt cztery. I tak jest fajnie, mile rozpocząć poranek. Polecam gorąco wszystkim. Przelew Odra Widawa lub Widawa Odra, zależy z której strony więcej wody. Coś nam tutaj piszczy, sygnalizuje, jakby gdzieś śluzy miały się otwierać. No ale żadnych opadów ostatnio większych nie było. Czternasty kilometr zaraz pęknie. No, wysokich stanów tutaj nie widać. Ale czasami tędy się przebiec po prostu zwyczajnie, moi mili, nie da. Także jakiś alarm jest. Ciekaw jestem, czy ten mostek jest górą otwarty, bo wydaje się, że jest pozamykany, ale może jest otwarty i wtedy można górą mostem sobie przejść, ale raczej wygląda, że to jest wszystko pozamykane. My biegniemy dołem. A tutaj widzimy, no póki co takie sadzawki, jak nie ma większych opadów. A tutaj jest wodowskaz. Połowa dystansu. Most na Strachocin to już jest, czy jak to tam się zwie, Wojnów. Może to jest Wojnów się zaczyna. Także piętnaście, czyli połowa, czyli półmetek. <laughs> dwudziesty kilometr, dwie godziny dwanaście minut. Czyli tak godzinę sześć minut. W takim tętnie sto trzydzieści wychodzi średnie tempo sześć trzydzieści na kilometr. Coś koło tego. Wiadomo, że chciałoby się lepiej, ale to przyjdzie z czasem. Nie ma czym się martwić. Poza tym liczy się fan, liczy się radość, liczy się to, że się obcowało z przyrodą i wytrzymało z samym sobą. To jest to. dwadzieścia pięć, średnia, średnie tempo sześć trzydzieści pięć, czyli utrzymujemy pi razy drzwi, tak jak wyszło przy tym tętnie. Takie średnie tempo. O, tętno teraz skoczyło do stu pięćdziesięciu dwóch. Trzeba uspokoić, chociaż nie ukrywam, że na finiszu będę chciał sprawdzić, ile sił zostało, biegnąc w takim tętnie. Właśnie u mnie to jest niebieskie pole, czyli między sto dwadzieścia pi razy drzwi a sto czterdzieści. Jak na razie nie jestem przemęczony. Strasznie nie sapię chyba, chociaż jestem znanym sapaczem filmowym, ale no jesteśmy już, można powiedzieć, na finiszu, no bo to ostatnie pięć kilometrów, zaraz skręcamy w stronę Kłokoczyc, no gdzieś trzeba będzie jeszcze kilogram, kółeczko, kilogram, kilometr dorobić, bo mamy dwadzieścia pięć dwieście, a to jakieś cztery kilometry wychodzi, niecałe nawet, więc trzeba będzie wokół Bajora Pawłowickiego kilometr jeszcze nadgonić. Podsumowując, moi mili, trzydzieści kilometrów można to podsumować takim naturalnym winogronem, który rośnie u nas na osiedlu po starych ogródkach działkowych. Słodycz najlepsza chyba po takim wysiłku. Moderna nie zmoderowała mnie, nie zmodernizowała. Jedynie ramię boli. Tak jak ramię boli moją żonę i starszego syna po Pfizerze. Także skutków ubocznych nie było. Przynajmniej po samej szczepionce, gdzie niektórzy gorączkują i, i leżą w łóżku.
To tyle. Skwarek pod nosem też nie przeszkadza za bardzo w bieganiu, chociaż wiadomo, u każdego biegacza co jakiś czas następuje osłabienie jakieś organizmu. Kupiłem teraz, zgodnie z podpowiedzią mojego fizjoterapeuty Pawła, lizynę, środek, który ma pomóc, wspomóc regenerację i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie działało, bo jeszcze nigdy nie korzystałem z tego organicznego, organicznego środka. Ale to szczegół. Przede wszystkim, moi mili, pamiętajcie, nie porównywuj, nie porówn-, nie porównywujcie się, nie porównujcie się, nie porównujcie się, tak. <laughs> Chyba tak. Po trzydziestu kilometrach, słuchajcie, no gdzieś tam pogodzenie się z głową jest, jest. Pogodziłem się z głową. Tętno w niebieskiej strefie bardzo pomaga. Sprawdzałem na koniec, jest dużo siły na finiszu, żeby kontynuować, żeby spokojnie te trzydzieści wybiegać. Nie porównujcie się z innymi, bo to na dłuższą metę nie będzie wam sprawiało radości, bo zawsze będzie ktoś lepszy od was. Dlaczego ja nagrywam te filmy? Nie dlatego, że jestem lepszy od was. Ja należę do tych cięższych biegaczy, wolniejszych biegaczy, ale należę do biegaczy. Porównujcie się sami z sobą, bo to będzie najwięcej radości, jak będziecie obserwowali swoje postępy. Słuchajcie innych, bardziej doświadczonych, którzy wam podpowiedzą, co robić, żeby osiągać cele. To na pewno pomaga. I to chyba tyle z tych moich niedzielnych mądrości. Pozdrawiam was wszyscy, twardziele i ludzie z Tytanu. Pamiętajcie, wygrywacie sami z sobą. Tylko nikt tego nie zrobi za was. Musicie po prostu wyjść i to zrobić. Zrobić. <laughs> Zrobić. Just do it. Krótko mówiąc. Bye bye.